Cześć, z tej strony Storner, a ze mną jest...
Kaboom! Tutaj Infernal X Game.
Głupi jesteś.
Żadnych komentarzy na temat twojego sweetackiego kaboom.
Głupi jesteś!
Kaboom!
Nie. No i tak.
Głupi jesteś.
You can also pull stuff over from a distance.
Gramy znowu w Half-Life'a 2, dobra.
Try grabbing those barrels from that ledge over there.
I tak, już wszystko naprawiliśmy, jeśli chodzi o dźwięk.
Lol, no life.
Znaczy ja naprawiłem.
Ja to naprawiłem.
No, bo wtedy tego źle było słychać tego głupka.
Wiem, że ja to naprawię.
Zapomniałem, jak on się nazywa. <laughs> Infernal, no.
Try grabbing those barrels from that ledge over
I ogólnie dźwięki z gry też są naprawione. Więc wszystko jest ładnie. Aha, no i tak. Teraz mamy się pobawić Gravity Gunem. Gdzie on jest? Tu jest. Mam przyciągnąć te beczki.
To słuchaj, co teraz musimy robić?
there.
Dup.
All right.
Mam przyciągać te beczki i w nią rzucać, bo jest niegrzeczną dziewicą, która rucha Gordona.
A.
See if you can stack some stuff to climb up here.
Też tak chcę.
Skrzynek? Chyba o to <laughs> jej chodziło.
Ups.
Tylko weź się przewal, no.
Bo ja trochę już zdążyłem rozwalić tych skrzynek.
No zauważyłem.
Try stacking some things. Grab something with your secondary trigger, then press the same trigger again to drop it gently.
Daj, ja to naprawię. Czekaj, weź go ustaw tu.
Dobra, tutaj niech jedno stoi. O.
You can place objects by moving them into position and hitting the secondary trigger again.
No jaka głupia! No idź. No.
All right.
Alright! <gasps> Patrz co mam! Umywalka! Masz się umyj, murzynie.
Save station!
Now let me call Dog.
Gotta love my save station.
He loves to play.
Ej, patrz, karuzela.
Dog!
<clears throat> Lol.
Ej, dog, dog.
Czekaj, ja tam chcę wbić.
Dogi!
Czekaj.
Ej, patrz, doga mamy. O kurwa.
Ty słuchaj, jak ja to... What the hell?
Good doggy.
Jaki słodki.
Gordon, this is Dog. My dad built him when I was a kid. First model was about yay high. I've been adding to him ever since.
Dogi.
Haven't I, boy? Okay, dog, let's play catch with Gordon. You'll need to use the gravity gun.
To jest najgorszy moment.
Go ahead, dog. Throw.
Tutaj ten. Był achievement trochę trudny.
What the hell?
Patrz, on będzie z nami rzucał. Dup. Ej! Czemu tego nie zapałeś, głupku?
Throw another, dog.
Dobra, ja to łapię.
Też to łapię. Rzuć do mnie. On tylko do mnie rzuc...
Good catch.
Kurwa. Dup.
Another one, dog.
Jeszcze mi spamują na Steamie, no nie. A nie mogę się rozłączyć, bo gadamy na Steamie.
Wytrzymaj ten spam. To poblokuj wszystkich.
Zablokuj wszelką... No właśnie wiem.
Tak jak na tym live'ie.
Zablokowany, zablokowany. O, dobra. Moja! Kurde.
Go get your ball!
Gdzie jest piłeczka? Gdzie jest piłeczka? Gdzie jest piłeczka? Gdzie jest piłeczka? O, o, o. Piłeczka?
Jakiś śliczny. O, chyba co ja robisz.
Piłeczka! Patrz, trafię. Już za 5 punktów, kurwa. <laughs> Właśnie taki był achievement, żeby tym trafić. Fuck.
Teraz ja.
Ej, zdupiło się.
Ej, on mnie bije.
Ej, zdupiło się.
<laughs>
What the fuck? Moje. Tak, rzucaj koszem, tak. Czekaj.
No, daj rację.
Ja to kurde naprawię, czekaj.
Nie!
Tak rzucę. Sio? Kurwa.
Throw it, dog.
Zdupił.
<laughs>
To nie jest wcale takie łatwe, jak na to wygląda, wiecie?
Moje!
<laughs> Ja ten achievement robiłem chyba z godzinę.
I told you dogs like to play fetch. <laughs> I didn't tell you who'd be fetching.
No tutaj od orgazmu dostaję, bo nie umiem złapać. <laughs>
Słuchaj, ale my mamy... No.
Okay, Gordon, let's try something else.
Close enough.
Dog, throw something bigger.
What the fuck? Mnie chciało zjeść.
No, boy, down. Put that down. What is it, dog? Oh my God, what was that?
O, dzień dobry.
Oh, the Combine's sweeping the area.
Lol.
Come on, Gordon.
Co to, co to, co to, co to, co to, co to? A masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
O Jezu!
Wiesz co, chyba mamy zdupiać stąd.
To słuchaj, a w co on nawala? Chyba w tamte beczki.
Nie wiem, w kupę.
Być może.
Wygrałem. Byłem pierwszy.
Alex!
Jesteś słaby. Jesteś słaby, wyjdź.
What's going on in there?
Where are you, Alyx?
We're in the scrapyard airlock, stuck in a full autocycle.
Is Gordon still with you?
He's right here.
Good. I want you two to...
Dad?
Take Gordon out of here. Head for the coast. Do not go to
Dostaniemy epilepsji.
Dad! Damn it! Dog, open the airlock. Get us out of here.
G-Man!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Hurry, now!
Tam był G-Man.
Tear it apart if you
O.
Proszę sobie już.
have to. Just get it open! That's enough, dog.
A ja to co?
Come on, Gordon.
No.
Come on!
My jesteśmy tacy grubi, że nam trzeba bardziej zasuwać.
No. No! Przejść nie mogę! No.
<laughs> Ej, Jezu, nie! Spodoba.
Mamy iść przez...
Jezu. No, pięknie.
Gordon, I need to get out of here.
Raven coś tam.
I can't leave my father. Dog, take Gordon to the Ravenholm tunnel, then circle around and try to meet up with me. Hurry!
Tak, teraz jest Ravenholm i tam był taki achievement, żeby tylko używać Gravity Guna. Spróbujemy tylko Gravity Guna używać? Hej.
Ja tam... Mi jakoś nie zależy na Chica w tej grze.
A i tak tutaj przecież nie dostajemy achików, ale to ten.
Dobra, dobra.
Nie dostaniemy achików, bo to jest Synergy, a nie Half-Life. Ale i tak... Half-Life, dobra.
No.
Ale i tak tam jest taki fajne wyzwanie.
No life.
To się jakoś otwierało.
Ja. Ja to naprawię. Chyba wiem, co trzeba zrobić. Ale nie jestem pewien. Tylko oczywiście musieliśmy już porozwalać te wszystkie kartony itp. No, <laughs> chwila. Czekaj. To naprawię. No tu nie można jak w amnezji. Oj, fuck. Słuchaj, ale my jak to mamy zrobić?
Czekaj.
Świetnie.
Aha! Ja jestem głupi. Tam była kłódka.
A.
Dobra.
<laughs> Śmiesznie.
Spinamy się.
Fajnie się wspinamy.
Co? Flip a gun.
Fajnie się wspinamy po tych drabinach.
B5. Coś tam. Flip a gun.
Tymbark jabłko mięta.
Woda niegazowana.
Głupek.
Typy ci kupek, ansów, trollololo.
Aha.
Już małe dzieci.
Ja sobie dałem ten... butelkę z wodą koło komputerów tak postawiłem. I już jej nie mam po 2 dniach, bo tak ciepło było. Oho. Ble, ble. <gasps> Zombie, zombie. Coś do zabicia zombie potrzebuję z Gravity Gunem. Nie!
<laughs>
Dup. Giń. Aha. Zabiję go znakiem.
A tu i tak jest mało amunicji.
O! Tak, tu mam, patrz to chłopie. Piła.
Cześć.
I straszna muzyka, która nie jest straszna.
To weź poczekaj.
I tu mam errora.
Good God.
Aha. Nie wiem czemu, ale czuję, że to jest za głośno.
Au.
O. Mhm, będę tak... Mhm, tak jak wtedy było za głośno. Tam trochę głośniej. O, dobra. Ej, słuchaj. Używaj tych pił. What the fuck? No. Używaj tych pił, żeby ich pozabijać.
Dlaczego to mi tak do bólu przypomina Dead Space'a?
Dead Space'a?
Rozpruwacz mi się. No, bo tam jest taka broń, rozpruwacz, co możesz używać.
What the fuck?
A, to jest ten syf, co to ja go nie lubię.
No. To trzeba zablokować.
To ja poczekam aż ten. Albo można po prostu przejść nad tym, nie?
Aha. <laughs> No dobra, walić to.
Kaboom!
Cover me while I reload.
Boże, zachowujesz się jak Rojo, yo. I podejdź do tego.
To mój mentor. Nie.
<laughs> Dup, dostał. Jeszcze jeden tutaj się prosi, czekaj. Jeb, dostał.
O!
Tu masz health paki, a już nie masz. Wziąłem je.
Czekaj.
Ahahaha.
O, tutaj zombie są.
Jeb.
Kocham wybuchy.
Czekaj. Kabum?
O fuck.
Kabum! A.
Good God, it's Gordon Freeman.
Wiem, że może być podtytuł do tego Zagrajmy w Infernalowi odbija.
Jaki? Nie. Infernal Madowna. O, wujek Giorgio.
Też.
Kurde, za głośno. Dobra.
Jak mi teraz zaczęło klatkować nagle?
What the fuck? Mi też tak trochę klatkuje. 25 FPS-ów.
Macie złom.
Ja wiesz, co ci powiem? Ej, ała. Fuck, nie stół. Jak chcę to. Zaraz będzie wielki kabum, hopie.
O! Lubię kabum.
Masz kabum.
Aha. To było to kabum?
Dzień dobry. Czemu ja mam shotguna, no? I tak nie jesteś zabawny. Też nie, to by i tak nie odbija tak samo jak mi kiedyś odbiło. Ci, co oglądali Diablo, to wiedzą, o co chodzi.
Nie oglądali.
No. Jezu, więcej was mała nie miała.
Kurde, amunicja. Właśnie strasznie dużo tu amunicji idzie.
Jest... No. Ała, ała, ała. Gdzieś to się wyłączało, czekaj.
Wiesz? <laughs> Jakoś mi się zachciało grać w Bioshocka. Sobie zainstaluję.
What the fuck? Ej, co to ma być? Jakby to zrobić? A, czekaj, tu jest jakiś kabel. Gdzie tu?
USB?
Da się tu jakoś... Aha, ty już tutaj jesteś.
Jak ci tam wszedł?
Uznałem, że nie muszę odpowiadać na to pytanie.
No. Wiem, że tędy się wchodzi, ale ja tak muszę tędy wejść.
O nie, nie cierpię tego. Tego złożonego z tych headcrabów, tych dziwnych.
Tego szybykiego?
No właśnie nie, tego...
Haha. Cheat motherfucker. Wiem, że tędy się wchodziło, ale i tak cheat motherfucker.
Kurde mama.
O, dzień dobry. A, Venoma. To jest Venom. Venom gryzie czoło. Dobra, chyba się wyłączyło. <laughs>
Jezu, ile tego tutaj się naroiło.
Naroiło.
<laughs>
Za dużo rojowników. O kurwa.
Lulz. Naroiło. Zbrojownia. Luz.
Ring, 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 banana phone. Ding dong, ding dong, ding, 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 banana phone. Masz z belki, zdychaj.
A wbić.
To tu jeszcze jest do zabicia.
Ty słuchaj, wbić tu nie mogę.
What the fuck? Ej, ej, what the fuck?
Nie mogę tu wbić. Ale...
Czemu ty tak nisko skaczesz? Musisz spacja i kucnąć.
Już.
Ej, tobie też tutaj się takie ciało headcraba wbiło w ścianę?
Tak.
Tutaj. Tak tutaj dynda.
Flaczki.
Ej, patrz, tu. Tu.
No.
No już spadło.
U mnie nie spadło jeszcze.
O tym miażysz zombiki, nie?
Aha.
Patrz.
Wiem, wiem.
Chciałem ciebie zmiażdżyć.
Nie.
Czekaj.
No idź.
3, 2, 1.
Idź. 2, 1.
Fuck.
Ha.
Zmiażdży mnie! O, na przykład. Hehe. Hehehe. Czuję, że zostałem zmiażdżony. Nie wiem co to, nie wiem czemu. Ale tak chyba jakoś tak, no. Co się szło?
To słuchaj, co my mamy tu robić?
No my tu mamy ogólnie zrobić takie coś.
Chyba już, tak, już wiem co.
Fuck.
No nie. Zawsze najlepszą porę. Czekaj, zaraz wracam.
Halo, mama? No tak, wziąłem swoje tabletki na downa. O, co my tutaj mamy? Jakiś sekret. Cicho, cicho. Cicho, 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 cicho. Halo? Mamo? Tak, wziąłem swoje tabletki na downa.
Dobra, to.
Halo? Mamo? Tak, wziąłem swoje tabletki na downa.
LOL. <laughs>
Ej, my znowu tu jesteśmy. My tutaj nie mieliśmy iść. Czekaj, wracam tam.
No.
My mieliśmy iść tędy.
Wiem gdzie.
Tu mieliśmy iść. Gruby Giorgio.
Nie spierdolnięty, bardzo takiego.
I ma psychiczny śmiech ma.
I ty.
Nie, ode mnie raczej nie.
<laughs> Lol.
O, jak mi coś strzeliło. Ała. Nie siorbaj, jak krytyczny krytyk. Raz, dwa, trzy, osiem. Boom!
You are playing Synergy on Steam, jak fajnie.
Auć. Dostałem z beczki.
Psz, debeczka, zapytaj beczkę. I patrz, on się pali! On się pali! On się pali. Hehe.